W malowniczym zakątku natury, gdzie woda lśni w słońcu, kilka rodzin gęsi spędza razem swoje dni. Troskliwi rodzice, każdy z osobna, uczą swoje pisklęta, jak pływać, jak odkrywać świat i jak być ostrożnym. Każdego dnia rodzice czuwają nad swoimi młodymi, pokazując im, jak radzić sobie z wyzwaniami, które niesie ze sobą natura. W ich wzajemnej obecności maluchy czują się bezpieczne i kochane, a każda chwila spędzona razem umacnia ich więzi. Gęsi rodzina z każdym dniem staje się silniejsza. Dzieci uczą się od swoich rodziców, jak być częścią tej wielkiej gęsiej wspólnoty. Wspólnie spędzane chwile, wspólne pływanie i odkrywanie otaczającego świata tworzą niezapomniane wspomnienia. Z każdym dniem gęsi rodzina staje się bardziej zjednoczona. Wspólne przygody, wspólne chwile radości, ale także troski zbliżają ich do siebie. W tej wspólnocie każdy z członków jest ważny, a ich miłość i troska o siebie nawzajem tworzą fundament ich siły. Ta opowieść o gęsiej rodzinie pełna miłości i troski pokazuje, jak ważne są więzi, które tworzymy z bliskimi. To historia, która porusza serce i przypomina nam, jak ważne jest, by być razem.